Siema! W tej jakże romantycznej scenerii wita was Adventure Guide, a może raczej, uwaga, uwaga, ty, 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 Adventure Sebix. <laughs> O Boże. No, wita was Adventure Sebix. Raczcie wybaczyć, wpadłem pod kosiarkę z tych wszystkich perturbacji, które nastąpiły, gdy mnie nie było teraz na YouTubie. Nie no, generalnie to tak, opowiem co i jak. Bo ja już chyba nie wiem, ile jest miesiąc nie wrzuciłem filmu żadnego chyba na mój kanał, na YouTubie. Dlatego teraz, uwaga, nagrywam. Może w nim wytłumaczę, dlaczego mnie nie było i co się dzieje i gdzie byłem i gdzie będę. No i słuchajcie, cała geneza historii ma się w ten sposób, ma się tak, że wróciłem sobie z Japan, nie? Tak razem z rozpędem tego samolotu, którym leciałem, to tak samo się wyrżnąłem na ryj, wysiadając z tego samolotu, bo ee, można powiedzieć, spotkał mnie kryzys finansowy i tym samym też nie miałem kasy na żadne przygody i nic z tych rzeczy i tak dalej. I w sumie musiałem się skupić na robocie i nadrobieniu rzeczywistości. I słuchajcie, nadrabianie rzeczywistości wygląda teraz w ten niespotykany sposób, że jeżdżę na Uberze. W ogóle to miałem taką fazę, miałem taką misję, żeby nagrać cały odcinek pełnoprawny taki, w ogóle to nagrać vlogi z tego Ubera, ale no nie miałem jak tam umieścić kamery i w ogóle myślałem, że będą jakieś ciekawe sytuacje, ale te ciekawe sytuacje naprawdę były znikome, było ich mało, a w większości to po prostu jeździłem i stałem w korku i tylko bym klął na te korki i w sumie kto by chciał oglądać coś takiego, więc stwierdziłem, że no nie, no bez sensu. Nie wiem, wrzucę tu jakieś tylko urywki może do tego filmu. dwieście koni pod maską. Weź wyłącz te wycieraczki, cholera jasna, już tutaj z każdej strony pułapki mnie czekają. Ten tutaj już pierdoli jakieś farmazony, cicho tam! Na miejscu ludzi, którzy będą ze mną jechać, to bym się bał. Co tam dalej? Co ja miałem mówić? Generalnie to cały czas ten Uber, cały czas to ogarnianie mojej rzeczywistości jest w procesie, <clears throat> więc najprawdopodobniej do końca roku nie będzie żadnego filmu, takiego konkretnego, przygodowego, że naprawdę będziecie cierpieć, ja też z tego powodu cierpię, ale na pewno na koniec roku sobie zmajstruję jakiś taki, nie wiem, pseudo-kolaż filmowy, pokazujący moje przygody tegoroczne, a w przyszłym roku, przyszły rok będzie naprawdę rewolucyjny, słuchajcie, i tu wcale się nie nabijam. Mimo że no jak wiadomo, no generalnie dwadzieścia cztery godziny na dobę się nabijam, no to tak w tym wypadku się naprawdę nie nabijam. For real. Może mi się uda jeszcze w tym roku, jak nie to na pewno w przyszłym, ale będzie odcinek taki solidny z morsowania, bo ostatnio mam zajawę na morsowanie i e, normalnie będzie taki instruktażowy odcinek, takie się nie zdarzają, ale będzie instruktażowy krok po kroku, co zrobić, żeby pomorsować. Więc na przykład, no nie będę aż tak się rozwijał, że na przykład tutaj musicie postawić lewą nogę i prawą, żeby wejść do jeziora, ale będzie taki na przykład instruktażowy, że tutaj się tak rozgrzać najlepiej przed morsowaniem, albo tak. I Sztosik będzie film o morsowaniu, mówię wam. No nie pozostaje mi nic, jak zachęcić was, słuchajcie, do zasubskrybowania kanału, ponieważ fajnie będzie, jak to rozkręcimy wspólnie, bo yy, trzeba rozkręcać przygodowstwo, adventurostwo w Polsce, bo uważam, że Polacy z natury są zbyt mało adventurowi. I to jest pierwsze primo, a drugie primo, dajcie lajka, yy, komentarz i yo, Adventure Sebix. O Boże, nie mogę na siebie patrzeć, kurwa, z tą fryzurą. No, mam nadzieję, że kiedyś mi włosy odrosną. Bawcie się dobrze, nie zamarznijcie w tą teraz przyszłą zimę. Buziaczki, oglądajcie kanał i bądźcie grzeczni dla Uberowców. Na razie.